Ja bardzo lubię pisać listy. One mają tę przewagę nad każdym zdjęciem, że są przemyślane, że są bardzo selektywnym fragmentem rzeczywistości, który jest już przetworzony przez naszą wrażliwość. Bo mam wrażenie, że wrażliwość zdjęcia kończy się na poziomie oka. Kiedy jednak musimy opowiedzieć komuś o tym, co nam się wydarzyło, no to mamy szansę, żeby to troszkę przemyśleć, żeby spróbować pokazać swoją własną perspektywę danego miejsca, danej sytuacji. I tutaj mocarne są listy. Z listami zresztą sprawa zaczęła się w ten sposób, że kiedy byliśmy z Kami na wakacjach poza tak zwaną Unią Europejską, to stwierdziłem, że to będzie świetny sposób na informowanie rodziców o tym, co się dzieje. Dawno, dawno temu jeszcze. A potem, kiedy już byliśmy w tak zwanej naszej dobrej Unii Europejskiej, gdzie roaming hulał, szalał i był w ogóle absolutnie dostępny, pomyślałem sobie, że kurczę, brakuje mi tego sposobu ekspresji. I przez ostatnie siedem lat co roku szły do wszystkich moich bliskich właśnie listy. Listy, które mają troszkę pokazać moją perspektywę bycia gdzieś. Mają stworzyć takie miniaturki, które będzie można przełożyć przede wszystkim na emocje. Na to poczucie, którego, tak jak właśnie mówiłem przed chwileczką, zdjęcie nie może oddać, bo zdjęcie to tylko wzrok, a słowo, słowo mówione, słowo zapisane w formie listu to także zapach, to także dźwięki, to także ruch, którego często nie można oddać nawet na filmiku, bo na filmiku widzimy tylko ruch faktyczny, a list to emocja, którą w nas ten faktyczny ruch wywołał. I to jest wielka sprawa. To jest wielka sprawa dlatego, że ona po pierwsze uczy nas rozmowy, ale po drugie też uczy nas tego, w jaki sposób my możemy przekładać rzeczywistość na własne emocje. I właśnie na tym mi zależało. Czy to kiedy pisałem same listy, czy kiedy zbierałem właśnie takie drobinki w formie pocztówek albo dobrych wspomnień, czy w momencie przygotowywania tego e-booka. Chodziło o to, żeby otworzyć tę emocjonalną część mojego czytelnika, pokazać mu świat, którego ja doświadczam, troszkę z nadzieją, że kiedy czytelnik moich listów pojedzie sam w jakimkolwiek kierunku, czy będzie to Grecja, Toskania, czy Skarżysko-Kamienna, a może i Karaiby, otworzy się po prostu na wszystkie te niuanse, które daje świat, a które my często pomijamy, jadąc za przewodnikiem. Dobra, ja już więcej nie gadam, bo widzę, że się rozgadałem. Dzisiaj zapraszam Was na kawałek listu z Toskanii. I wyciemnienie.
Tutaj jest już prawie jesień. Gdzieniegdzie pojawiły się kolorowe liście na drzewach, na które oliwki i cyprysy patrzą z pobłażaniem. Słoneczniki schną na wiór, winnice całe pęcznieją w gotowości do zbiorów, a tam, gdzie rozciągały się pola pszenicy, teraz ziemia odpoczywa. Z naszej perspektywy są to połacie spustoszonego krajobrazu o miękkim konturze i spokojnym brązowym kolorze. Trochę nostalgiczny, trochę smutny, a trochę nie do pojęcia przez swój ogrom.
Tam, gdzie ciągniki przeczesały już teren, wzgórza wyłaniają swój naturalny kształt. Jest w nim coś z kobiety, która pozbyła się ubrania i tańczy. Szczególnie pięknie widać to podczas zachodów słońca, kiedy na biodrach tej kobiety słońce odkłada swoje ostatnie promienie. Oczy bolą od piękna, a ja czuję się jak nieletni podglądacz, który wreszcie wyczekał odpowiedni moment. A potem słońce znika za wzgórzem i gra światła na falującej ziemi znika. My łapiemy się na tym, że właściwie nie uchwyciliśmy momentu, jak słońce się chowało. Ale to nic. Wystarczy wsiąść w samochód i przejechać pięćset metrów. Ciut wyżej, żeby złapać kolejny zachód. A potem jeszcze pięćset i kolejny. Jak cholerny Mały Książę. Wystarczy przestawić krzesełko. W przeciągu kwadransa zaliczyliśmy chyba cztery zachody słońca i każdy jest już jesienny. Są jakościowo inne niż te, które nas tu przywitały. A potem chłodne wieczory i komary, które tną jak oszalałe. Podobnie jest z małymi miasteczkami. Pomimo że Włosi jeszcze przez tydzień mają wakacje, w tych mniejszych miasteczkach wszystko zamarło. Zostały mury, pranie na sznurach, powtykane gdzieniegdzie skutery i koty. Spacerowanie po ich uliczkach resetuje mózg. Im więcej mamy ich zaliczonych, tym łatwiej po prostu prześlizgiwać wzrok po ich architekturze i po prostu w nich być. Montepulciano czy Cortona dalej trzymają fason, ale to przez rozmiar i popularność. Natomiast chciałbym je zobaczyć w późnym listopadzie. Czy też nabiorą senności i skryją się za zamkniętymi okiennicami, jak ich mniejsi bracia i siostry. Z perspektywy czasu mogę stwierdzić, że moim miasteczkiem jest Cortona. Przed wyjazdem opowiedział nam o niej znajomy, który sam był zakochany w mieście. Być może jego entuzjazm pchnął mnie w spojrzenie na to miasto przychylniejszym okiem, a może to, że Cortona po prostu jest piękna. Jest w niej gdzie pokluczyć i jest relatywnie blisko, około dwudziestu kilometrów, więc można ją nawiedzić chociażby na obiad. Dają tu najlepsze pizze, jakie znaleźliśmy. Mieliśmy więc dużo czasu, żeby powoli oswajać się z jej topografią i charakterem. I nie jestem do końca pewny, czy choć w ułamku uda mi się uchwycić to, czym stała się dla nas. Dla mnie. Bo majaczy gdzieś na tej granicy niewysłowienia, na którą cały czas natykamy się w Toskanii. Niemożliwość uchwycenia wszystkiego tak, jakbyśmy chcieli. Jest tu wszystkiego za dużo, żeby upchnąć to w kadrach zdjęć.
Zbyt niezrozumiałe i zbyt nieuchwytne, nawet jeśli wiemy, w co wycelować obiektyw. Na zdjęciach nie zgadzają się kąty, perspektywy ani kolory. Atmosfera gdzieś umyka. I dobrze. Trzeba się skupić na przeżywaniu. Problem w tym, że te obrazy zaczynają bulgotać w człowieku, jak wrzątek w zamkniętym czajniku, albo zaczną piszczeć, albo po prostu rozsadzą naczynie. Bo jak tu nie pisać o mieście, które brzmi ulewą i gitarą brzęczącą Shine on Your Crazy Diamond? Jak nie wspomnieć o mieście, które wita tuzinem poukrywanych wszędzie kościółków, które nawet do siebie nie zapraszają. Po prostu są. Małe, niskie, ciche, czasem dość kiczowate. Czasem z psem łaknącym głaskania tuż przed ołtarzem, tak przywitał mnie święty Mikołaj, albo cichym, puszczonym z taśmy chórem modlących się, które zapełniają szeptami plac, a kiedy zajrzy się do opustoszałego, ciemnego wnętrza, gdzie w blasku świec wita nas tandetna Maryjka z łagodnym uśmiechem. To z kolei u Krzysztofa. Raz zatrzymaliśmy się przy murze jednego z tamtejszych klasztorów, chyba Celestynów, z widokiem na ogród poniżej i pędzący pociąg w oddali. Kami powiedziała, że w takim miejscu łatwiej jest wierzyć. Przez jego magię. Mistyczność kamiennych murów. Ja miałem wrażenie, że tak wygląda normalność, której ludzie wielkich miast, do których należę w stu procentach, nie są w stanie ogarnąć. Ale tym jest Cortona. Magią i utraconą normalnością. Jest spacerem przez oliwny gaj, jest oglądaniem kolejnej burzy tuż przed twarzą. Licząc sekundy, wychodziło, że jest jakieś dwanaście kilometrów, ale tutejszy ogrom robi swoje. To najlepsza pizza, na jaką trafiliśmy podczas pobytu tutaj, podana przez grubego, starszego pana będącego ucieleśnieniem gospodarza. Niski, łysawy, przysadzisty, o chodzie kaczki i kurtuazji godnej króla. To śmieszne rzeźby rodem z Minecrafta w parku miejskim i galeria, w której najpiękniejsze były przesuwne drzwi. To tysiące schodów w górę i tyle samo w dół. To również festiwal fotografii, który przycupnął w kilku miejscach, żeby zaskakiwać. Co do tego festiwalu mamy zresztą trochę szachrajskiego szczęścia. Choć większość wystaw jest płatnych, raz udało nam się wejść, gdy wszyscy pracownicy wyparowali, ale wtedy nie wiedzieliśmy jeszcze, że to wydarzenie biletowane. Za drugim razem udało mi się oczarować młodą dziewczynę, która pilnowała wystawy. Wtedy okazało się, że bilety kupuje się na drugim końcu miasta i urok osobisty po prostu protezował moje lenistwo. Niemniej wizyta za wizytą Cortona wrzynała się w serce. I choć piszę już o niej od kwadransa, wiem, że wciąż pozostaje tak samo nieodkryta jak wtedy, gdy zaczynałem.
To może spróbuję dodać jeszcze jedną cegiełkę, a potem skończę. Cortona ma też dodatkowy aspekt. Pierwszy raz dotarłem tam jako pielgrzym. Dwadzieścia kilka kilometrów, które dzieli nasz klasztor od Cortony, pokonałem na piechotę. To zmienia perspektywę. Teraz, nawet kiedy jedziemy tam samochodem, patrzę na tę drogę oczami pieszej wyprawy. Stopy jak nic innego uczą przestrzeni. Kiedy mijamy zakręt, ten zakręt zawsze będzie pilnowany przez niewielkiego, ale strasznie głośnego psa, który za pierwszym razem oszczekał mnie. A ja szedłem tak, żeby pies przez przypadek nie wyskoczył pod koła samochodu. Przy drożnym barze zawsze siedzieć będzie posępna babcia, którą widziałem tam za pierwszym razem. Notabene później widzieliśmy ją tam jeszcze parę razy. Po babci przyjdzie stacja widmo, a dalej pojawi się ogródek, który dwa rottweilery z ogonami, będące ucieleśnieniem łaski do odłaszenia się, dzieliły z całym zastępem tandetnych figurek ogrodowych. Nogi układają trasę w zrozumiałe dla mózgu sekwencje, we własnym tempie, w odpowiednich do przełknięcia porcjach. Samochód nie daje takiej możliwości. Droga do Cortony jest dla mnie pełna, bo odmierzyłem ją własną miarą. Dlatego też jej zwieńczenie ma o wiele większe znaczenie niż Montepulciano. Katedra we Florencji, kij w dupę temu miastu, czy Krzywa Wieża. Cortona ma znaczenie. Ma smak rogalika z budyniem zjedzonego po drodze, ma chłód etruskiego murka, który ratował mnie cieniem. Ma słodkość zerwanej po drodze figi i tłustość sierści spotkanego w kościele świętego Mikołaja kundla. I każda kolejna wizyta, nawet ta samochodowa, jest równie pełna. Jakby tamto zainicjowało jakąś reakcję chemiczną, która ciągle trwa, przydając Cortonie blasku. Montepulciano, w którym bywamy częściej, takie nie jest. To po prostu miasto. Cortona jest moim miastem. Pełnym szczegółów, których nie da się wyłowić w opisie. Choć gimnastykuję się jak potrafię. Pełna nabożnej atmosfery bycia tym, czym jest.
A jeżeli chcielibyście na dłużej zanurzyć się w podobnym klimacie podróży niewielkich, zapraszam do opisu, gdzie znajdziecie link do e-booka. I tak, to była autopromocja. Przy okazji to moje ulubione zdjęcie z Toskanii i moja ulubiona małżonka. Partnerem w zbrodni był Sławek Statystyczny Kowalski, który odczytał list i przygotował go technicznie. Link do e-booka dostępny w opisie.